No i stoimy przed prawdziwym tutaj rarytasem, słuchajcie. U S S Cairo. Kair inaczej. Chodziło o to, że żeby zbudować flotę okrętów, które mogły pływać po płytkich przecież stosunkowo wodach Mississippi. Cały czas po to, żeby oś, która wyznaczona była przez rzekę Mississippi, a która scalała wojska konfederatów, przeciąć i rozdzielić, przynajmniej w początkowych fazach wojny secesyjnej, na pół siły konfederatów. Słuchajcie, to jest nieprawdopodobne, bo został oddany do użytku w styczniu tysiąc osiemset sześćdziesiątego drugiego ten okręt, tak zwany Ironclad. Z przodu, z frontu widzimy tutaj trzy potężne działa i opancerzony front tego pływającego obiektu. Takich dział było trzynaście. Ten, ten, ten okręt, ta barka opancerzona pływała przez prawie rok i była ofiarą tak naprawdę pierwszej torpedy w czasie konfliktów, chyba jakichkolwiek. Mówię o minie podwodnej, bo wtedy tak nazywano miny, mówiono na nie torpedy. Na rzece Yazoo. Tak, taki zespół był kiedyś, całkiem niezły zresztą, ale jest też rzeka w Stanach Yazoo i na rzece Yazoo w grudniu tysiąc osiemset sześćdziesiątego drugiego roku zdalnie sterowane bomby, takie powiedzmy miny głębinowe, no głębinowe, powiedzmy półtora metra pod powierzchnią wody, ale niewidzialne, czy nie, niedostrzegalne z powierzchni nawet tej barki, zatopiły w właśnie ten, ten okręt. Zbudowano takich siedem w ciągu stu dni. Taki był układ z przemysłowcami, którzy wspierali Unię. Wiemy, że wojna, już to Wokulski mówił, wojna jest najlepszym silnikiem wzrostu gospodarczego dla niektórych. Tutaj ta wyrwa, którą może mimo wszystko dostrzeżecie, to właśnie pozostałość po wyłomie spowodowanym tą eksplozją. Przyjrzyjmy się temu naprawdę niesamowitemu obiektowi. Tutaj działa, o których mówiłem. Podniesiona została z naturalnego cmentarzyska swojego z rzeki w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym. Ta barka opancerzona. To symbolizuje kominy, bo napędzana była silnikami na parę. Te kominy po zatopieniu przez dwanaście minut tonęła i... A, nikt nie zginął, trzeba nadmienić. Nikt nie zginął. sto siedemdziesiąt pięć osób załogi, nikt nie zginął. Wchodzimy na pokład. siedemnastu oficerów, jeszcze powiem, gdzie byli rozlokowani. W każdym razie kominy obcięto, żeby ewentualnie nie, nie wyznaczać namiarów na pozycje strzeleckie dla konfederatów. Proszę, pozostałości tych silników. Tam widzimy, jak to w parowcach, takie koła typowe dla romantycznych parowców, które pływały po Mississippi nie tylko. One były opancerzone, ale tak naprawdę nie do końca starannie opancerzone, może przykryte najczęściej drewnianymi częściami, więc co to była za osłona, ale łatwo można było je wymieniać. Od razu powiem, że załoga spała w tych takich bliżej, gdzieś tutaj mamy, proszę, te kwatery dla załogi i były obok maszyny parowe, więc było gorąco i nieprzyjemnie dosyć. Yy, oficerowie spali sobie po bokach tej, tego potężnego zestawu kół pięciometrowych zamachowych, które napędzały, tak jak parowce właśnie, a oficer, a, a kapitan za tym jeszcze kołem spał, miał najlepiej. Dobra. Proszę bardzo. Tonę węgla na minutę. Tutaj też jest fajna rzecz, bo warto przypomnieć, że na tym oto okręcie załoga była bardzo zróżnicowana. Byli Duńczycy, byli Niemcy, byli Rosjanie. Nie wiem nic o Polakach akurat, ale warto byłoby do, doczytać. Dlatego, że oni wszyscy też mieli interesy jakieś, albo po prostu chcieli wspomagać Jankesów, żeby wygrali wojnę cywilną. Tutaj taki jeszcze fajny klimat, bo mamy kabestan. Ten kabestan był obsługiwany też przez maszynę parową, po to, żeby rozmieszczać na przykład te działa, które widzimy, czy inne części ciężkiego wyposażenia po pokładzie. Jeżeli by z, uległy jakiejś awarii te mechanizmy, no to można było w te otwory, które widzicie, taki zwykły kierat zrobić, powsadzać odpowiednie belki i napędzać siłą mięśni ludzkich. Czyli kabestan, po angielsku capstan. Ale dobra. O!
Kotły parowe, tam odtworzono jeden z takich, które ładowano i to wszystko przenosiło napęd na tamte rzeczy, które, o których już mówiłem. No, widać, gdzie są oryginalne części, a gdzie są zrekonstruowane. U S S Cairo. W ogóle niesamowita jest ta ekspozycja i bardzo czytelnie rozplanowana, żeby można było sobie przejść i obejrzeć. Popatrzcie, tak wyglądała barka z jednej strony i z drugiej. Wystają te działa, o których mówiliśmy, to były różne kalibry. Widzimy, że to jest większe od tamtego. Ale w pewnym momencie załoga doszła do wniosku, że trzeba tu trochę też dopancerzyć, że tak powiem, front. O, i z takich elementów to są szyny kolejowe. Zrobiono pancerz. To była ta część wieżyczki, jak gdyby mostku kapitańskiego, została podniesiona jako pierwsza w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym z rzeki Yazoo. O. I tak oto to wygląda w tej chwili. Jesteśmy cały czas w Vicksburgu. Jeden z filmików już pewnie znacie z tych, którzy obejrzeli. O, proszę. Oryginalne części drewnianych pozostałości U S S Cairo. Powtórzę, że Cairo to nazwa jednej z miejscowości, które leżały na, nad brzegami Mississippi. Zresztą jak się jeździ po Stanach, to cały czas jest a to Kair, a to Rzym, a to Florencja i tak dalej. Zresztą w Polsce podobnie. W Vicksburgu, w którym jesteśmy, jest osiemnaście mil trasy, którą się pokonuje samochodem po pozycjach jankeskich, czyli po pozycjach sił północy i po pozycjach sił południa. Tu mamy widok na rufę U S S Cairo, stery odtworzone, no i właśnie to koło zamachowe całe, tak zwany paddle wheel, które było nieco chronione. No i dobrze. Niesamowity eksponat, robi wrażenie i można sobie tylko wyobrazić, jak to wszystko musiało wtedy wyglądać. Vicksburg, miejsce oblężenia stanowisk zajmowanych przez konfederatów w maju, czerwcu i lipcu tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku, a tutaj barka opancerzona, potężna, zatopiona w grudniu sześćdziesiątego drugiego. Pozdrowienia.